Co czujesz po egzaminie?
Ulgę na pewno i jeszcze stres przed następnym.
Ja myślę, że był trudny, ale myślę, że już po wszystkim. Najgorsza część za mną.
No, trochę jestem wkurzona, bo były bardzo pomieszane zadania, ale ogólnie poszło dobrze.
Ja czuję ulgę i czuję pasek na plecach, już będzie gdzie napiszę.
Z historii 100% dostałem.
No to czuję się, <laughs> nie wiem, lżejsza, że mam już za sobą. No, tak.
Spokój taki, wyluzowany jestem.
Czuję ulgę.
Czuję wielką ulgę. Tak, ulgę i strach przed matematyką.
Który z egzaminów jest dla Ciebie najtrudniejszy?
Dla mnie najtrudniejszy był jeszcze część matematyczna, która dopiero nastąpi, ponieważ mam bardzo słabe oceny z matematyki.
Nie musisz mówić. Dla mnie najtrudniejsza, nie wiem, myślę, że najtrudniejszy będzie angielski, który będzie jutro.
Język obcy. Niemiecki. Matematyka.
Chemia.
Angielski.
A dlaczego?
Nie, ogólnie tak, że ze wszystkich to matma. Angielski, matma. Matma, bo jestem z matematyki najgorsze i czuję, że może mi nie pójść. Ale...
Z fizyki, czyli ten przyrodniczy. Czy masz jakiś przedmiot na szczęście?
Nie.
No, misiek taki duży.
Ja mam błyszczyk. Nie, nie mam.
Nie mam. Pewny.
Naszyjnik. Ile czasu przygotowywałeś się do egzaminu?
3 lata. 3 lata.
Do egzaminu.
Całą noc.
3 dni.
3 lata.
<laughs> Tak, 3 lata.